Moskwa rozpoczęła kampanię mającą na celu wybielenie wizerunku Iranu, przedstawiając go jako spokojny kraj, który został niesprawiedliwie zaatakowany.
Внезапный интерес Кремля к демократии. Призывы Москвы к выборам в Украине не могут скрыть истинных целей России: изменить восприятие ролей жертвы и агрессора, представить агрессию России как стремление к миру и захватить демократические процессы для легализации вопиющего захвата чужих земель.
Prokremlowskie media aktywnie rozpowszechniają ewidentnie fałszywe narracje, twierdząc, że Iran nigdy nie najechał innych krajów, nie przeprowadził zabójstw ani nie próbował zdobyć broni jądrowej. Ta rewizjonistyczna wizja historii całkowicie ignoruje głębokie zaangażowanie Iranu w destabilizację regionu za pośrednictwem grup zastępczych, w tym Huti, jego udokumentowane i znaczące sukcesy w wzbogacaniu uranu znacznie wykraczające poza potrzeby cywilne.
В последнее время кремлевские пропагандистские рупоры все чаще делают вид, будто стремятся к миру. Кремль почувствовал возможность использовать глобальный нарратив о мирных переговорах в Украине. Справедливо это или нет, но Москва считает нынешнюю геополитическую конфигурацию удобным моментом для закрепления ключевых положений прокремлевской дезинформации об Украине, Западе и, что особенно важно, о самой России.
Koncentrując się niemal wyłącznie na rzekomej niewinności Iranu, Kreml stara się stworzyć wrażenie, że Izrael działał szczególnie niesprawiedliwie, zwiększając tym samym potępienie dla niego. Kreml przedstawił Iran jako współczującą ofiarę na arenie międzynarodowej, zniekształcając postrzeganie konfliktu i tuszując działania swojego sojuszniczego reżimu.
Отсюда и имитация мирных инициатив, рассуждения о коренных причинах и попытки